No cześć, witajcie na kolejnym odcinku z serii Mistrz Budownictwa. Dzisiaj znajdujemy się na wersji jeden osiem i tutaj będziemy oceniać budowlę graczy, jak i ich działki. Mam kilka zgłoszeń, więc przejdźmy do działki numer jeden. No więc znajdujemy się na działce numer jeden. Jest to działka gracza Rogalik trzy trzy trzy. To jest jego willa, jak mi pisał. Tutaj w środku widzę troszkę nieskończona, czy skończona, ale nie ma żadnych mebli. Z zewnątrz, z zewnątrz jest w porządku, jeśli chodzi o sam wygląd, samą konstrukcję. Działka jest oczywiście niezrobiona w ogóle. To wszystko jest na minus, ale sama konstrukcja jest oczywiście na plus. Basen z fontanną. No ładny basen z fontanną. Mała fontannami, ok. I coś jeszcze? No z zewnątrz nie będę oceniał. Znaczy będę oceniał, ale teraz nie będę patrzył, no bo nie ma, nie ma na co patrzeć. Zwykła konstrukcja. Otwórz mi. W środku, no na drugie piętro. Widziałem, że coś tam jest, ale chyba to nie jest drugie piętro, to jest chyba poddasze. Czy dach w sumie. To jest tylko tak zrobione. No dobra, no więc za tą budowlę daję trzy punkty. A tylko dlatego, że jest fajna konstrukcja tutaj. Inna, jakby była prosta, to by dostała mniej punktów. Jest nieskończona. Zrób sobie więcej mebli. Tutaj będzie ładnie. A teraz trzy punkty i lecimy do działki numer dwa. I znajdujemy się na działce gracza Kokoso. No jest to jakiś zamek, z tego co tutaj widzę. No i będziemy go oceniać. Zejdźmy sobie niżej. Gracz nas tutaj oprowadzi, są główki. Bardzo ładnie to jest zrobione, jakieś wieżyczki. Tu jest jedzenie na przycisk. No tutaj tak, taki fajny pomysł, jakieś, jakieś bloki diamentów. Jak już mówiłem, główki, czaszki. No ale czy to tylko tyle? A to jest arena. Zapomniałem, bo gracz mi mówił, to nie jest zamek, to jest arena. Więc to jest arenka taka. No nie, oceniam tylko jedną budowlę. Jeśli to wszystko... Myślałem, że to jakieś zejście niżej będzie czy coś. Ale jeśli to wszystko, no to daję cztery punkciki za sam pomysł, za, za to, że jest tutaj tyle tych główek. No i za to, że to jest po prostu arena pewnie P V P. No dobra, cztery punkty i działka numer trzy. No więc znajdujemy się teraz na działce numer trzy. Działka gracza Seba dwa dwa jeden dwa dwa jeden. Tutaj jest magazyn, ok. Bardzo fajnie zrobiony. Troszkę nieskończony chyba. No tam jest farma trzciny. Tutaj jest co? Tu jest sklepik. Troszkę mało oświetlenia. Oświetl sobie to bardziej i będzie git. Sklepik z jakimiś główkami chyba. To jest w budowie. Ok, tam nie będę wchodził. Banerki. Farma trzciny to już mówiłem. Piecyki. Ok. Tutaj jest chyba winda, z tego co widzę. Fajny pomysł na zejście.
No nie, najpierw obejrzę tutaj na dole. Najpierw na dole obejrzymy i polecimy później do góry. Tutaj są jakieś piecyki, tory. Jak to już mówił, że tu jest magazyn, enchant. Dobra, polecimy teraz do góry, bo tutaj nic już na dole nie, nie znajdziemy. Do góry, wypróbujemy windę. Oj, coś mi nie idzie z tą windą. Dobra. Dobra. Jesteśmy teraz na górze. Ciężko stąd wyjść. Dobra. Jesteśmy na górze. Mało oświetlenia, to już mówiłem. To jakiś korytarz. Mógłby tu być jakieś ściany zrobione. Fajnie. Minewars, Gamer. Ma kolegów dziesięć plus, ok. No i domek z zewnątrz. Z zewnątrz domek. Przeczytamy sobie jeszcze tutaj. Nawet z rodzinką, jak coś chcesz, to pisz do mnie. Tutaj są ramki na podpis pewnie. Budowla z zewnątrz. Zewnątrz wygląda w porządku. Drewno, kamień. Także fajnie do klimatu tutaj dopasowane drzewa. Działeczka, wszystko wokół jest zrobione. Więc nawet, nawet taki ok domek. I mały, skromny domek z jakimś tam magazynem. No okej. Moja ocena za ten domek to jest punktów sześć. I lecimy do budowli numer cztery. No więc jesteśmy teraz na ostatniej budowli, którą będziemy oceniać. Jest to budowla gracza Patryko dwadzieścia pięć. No i wejdźmy do środka. Budowla sama w sobie z zewnątrz, jeśli już jeszcze nie powiedziałem, ale z zewnątrz mi się bardzo podoba. Tutaj jest w środku ładnie drzewa zrobione, taki fajny pomysł. To jest taka budowla troszkę jakby taka drewniana, ale troszkę malutko oświetlenia. Znów to powtarzam. No tutaj widzicie sami, troszkę mało tego oświetlenia. Bardziej oświetli, tu są podziemia. Ładnie tutaj zrobione wysoko. Piecyki jakieś, zwierzęta. Tutaj są jakiś stolik. Brawo, ładny pomysł. Siedzenie, siedzenia, piecyk. Weźmy teraz tutaj. I tutaj jest duży magazyn. No fajnie to wygląda, takie półki jakby i tutaj na nich zrobione skrzynki z tabliczkami i, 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 i itemkami, że na pewno dużo się tutaj zmieści. Ale widzę, że to jest wszystko nieskończone, bo nie ma ani sufitu, no chyba, że to tak ma być, no ale to jest dziwnie zrobione. Nie ma ani sufitu, tutaj czegoś, nie wiem, brakuje, wejście jakieś, nieskończona budowla. Zgłaszajcie skończone budowle, bo... O, podróba. Skończone budowle, wtedy dostajecie po prostu więcej punktów, a tak to sami widzicie, no dużo wam odejmuje za to, że jest budowla nieskończona. To tylko podziemia. No i działka z zewnątrz tak ładnie wygląda, ale jest troszkę pusta. Jeszcze górę zobaczę jeszcze raz.
Strasznie długie schody. Uciążliwe, trzeba skakać. No do góry nic nie ma, nie ma, pusto jest, mebli nie ma. Tylko jakieś tam były siedzonka, balkony. A jeszcze góra jest. To zobaczmy górę. No na górze jak na górze, no nic ciekawego, pusto. Podobnie jak na dole. Zbyt pusto tutaj jest. I za tą działkę daję punktów pięć. pięć punktów za tą działkę. A teraz przejdziemy do zwycięzcy tego odcinka. No więc oto zwycięzca tego odcinka, który otrzymał tylko sześć punktów, no ale wygrał odcinek. Zbytnio dużej konkurencji tutaj nie miał, ale domek z tych wszystkich, które oceniałem czterech, to najładniejszy. Już został mój podpis i no i nagrodę za zwycięstwo. I jak już, jak już mówiłem w poprzednich odcinkach, że podpis będzie dostawała osoba, która otrzyma maksymalną ilość punktów. To ja to postanowiłem zmienić jednak, że dla każdego, kto wygra odcinek, to otrzyma on, otrzyma po prostu mój podpis. No dobra, więc gratulacje dla gracza Seba dwa dwa jeden dwa dwa jeden i widzimy się w kolejnych odcinkach. Zapraszam do lajkowania, subskrypcji i pisania komentarzy pod odcinkami. No więc trzymajcie się, cześć!